Dzień dobry. Witam Was na kanale Tomasz Kropek. Słuchajcie, jak niedziela to gdzie? Wiadomo, do lasu, na grzyby. Tydzień czasu minął, od kiedy byłem na mojej miejscówce. No, także idę w moje miejsce docelowe i zobaczymy, czy tam jakieś grzyby porosły. Także zapraszam Was do oglądania. No i co? Zbieramy razem. Tam w dole słychać strumyk. Także jeszcze trochę i jesteśmy na miejscu. O, jeszcze pięć minut. O, tak to wygląda tutaj. Skały tam w górze. No, jesteśmy już na miejscu. Tam nawet ławeczka jest. Można sobie usiąść. Tędy można przejść. Można usiąść i odpocząć. No, a my wchodzimy tutaj. Wiadomo, wzdłuż, tam, do góry. I górą polecimy tu i wrócimy znowu do tego miejsca. Także lecę na miejscówkę, zobaczymy, czy coś porosło. O, słuchajcie, byłem na tamtej miejscówce, tam gdzie przed chwilą wchodziłem. Nie ma nic. Naprawdę nie ma żadnego prawdziwka. Żadnego prawdziwka nie znalazłem. Kurde, szkoda, no. Nie ma, znikły, nie porosły. Ale za to zobaczcie tutaj, jak tutaj sobie kanie rosną. Tu, tutaj. Tydzień temu tutaj byłem, nie? Takie duże nie były. Były malutkie. A teraz zobaczcie sami, jakie piękne porosły. Teraz pytanie, brać czy nie brać? Smażyć czy nie smażyć? A kurde. Zobaczymy za chwilę. O, wezmę parę. Słuchajcie, wezmę parę z sobą. Najwyżej sobie z wieczora usmażę i zjem.
O, takie fajne. Ciekawe, czy te duże są zdrowe. Ups. Nie no, muszę go rozpołowić i zobaczyć. Nie no, wygląda na zdrowy. Słuchajcie. Nie trzeba tylko fajnie opłukać. I będzie. O, te tutaj takie malutkie też sobie wezmę. O, super. Kolejny. Też fajny. O, jeszcze te tutaj zobaczę. Te zobaczę jeszcze. Też je wezmę. Dobra. Takie piękne. Trzeba delikatnie. Tego nie chcę. Jest zjedzony. Ten tutaj duży jest. Ale to tak wygląda niesympatycznie, także go nie biorę. Tam jak szłem do lasu, widziałem parę kani, to jak będę wracał, to je zgarnę z sobą. Dobra, szukamy prawdziwków. Zobaczcie tylko na to tutaj. Zobaczcie, jak fajnie grzybki porosły. Fajnie to wygląda. Normalnie są wszędzie. Piękności.
O, zobaczcie. Po pół godziny pierwszy prawdziwek. Sobie tutaj ładnie rośnie. Zobaczcie go tutaj. Ze ślimakiem. Ślimak gratis. Ale jest fajny. Takie mi się podobają. Takich dziesięć i mogę iść do domu. Więcej mi nie trzeba. Super. O proszę. Tutaj też jakieś mamy. Te są fajne zawsze. Też cieszą. Takie grzybki. Weźmiemy. O nie, ten zjedzony jest. Zobaczcie. Z tego nic nie będzie. Nie nada się. Też tutaj fajnie porosły. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ach, ta natura piękna. Superancko. O, widzę chyba kolejnego prawdziwka. Ale zobaczcie, jaki kamuflaż, nie? Kto by pomyślał, że tutaj jest grzyb. Pięknie. Drugi. Dopiero drugi. Nie wiem, czy to już jest koniec grzybów, czy dopiero początek. O, tutaj sobie sprawdzam nowe miejsce. <clears throat> Chodziłem przy strumyku tam do góry, a teraz idę w dół. Strumyk sobie płynie. Zobaczymy, może tutaj jakieś grzyby są. Nie jest łatwo tutaj się dostać, także myślę, że za wiele osób tutaj nie chodziło, także coś powinno być. Dobra, idziemy. O, tak to wygląda. Tam do góry jest droga, którą przyszedłem. A ja muszę tutaj jakoś bokiem tej górki iść sobie w tamtym kierunku. Gdzieś tam wyjdę. Ale tutaj też, słuchajcie, bez szaleństwa. Nie ma grzybów.
Nie wiem, czy to już koniec. Zobaczcie sami, jaki ciężki teren i niebezpieczny. Ta skała tam do góry opiera się o drzewo. No a tam w dole strumyk. Dobra, dalej do przodu. Bardzo stromo tutaj jest. Dobra, musiałem jakoś tam do góry się dostać. Najlepiej. Może tam mi się uda. Kurde, ale pod tą górkę ciężko tutaj. Słuchajcie. No ale idąc tu pod górkę, zobaczcie. Znalazłem grzybka. Kolejnego. Nic. Zobaczymy, czy zdrowy, czy nie jest zdrowy. Czy się nada do suszenia, czy nie. Muszę gdzieś nożyk wyciągnąć. No nie jest to może rewelacja grzyb. O, o, zostań tutaj. Zobaczymy. Ale wygląda na zdrowego. Do suszenia będzie. O, tutaj też jest taka fajna miejscówka. Fajny lasek. Tu jakby stara droga jakaś szła. A z tej strony wszystko zarośnięte. Zobaczymy. Może coś tutaj znajdziemy. Jakieś grzybki fajne. O, tutaj przy, przy drodze, słuchajcie, kanie sobie rosną. Ale ta spleśniała. Ta też tutaj wygląda tak, jak wygląda. Nie, nie chcę nawet. Tam była duża. Zobaczcie.
No. Może jeszcze dalej coś będzie. Może jakieś lepsze. O, choćby ta tutaj. Pięk-, piękna. Zobaczcie. Piękna kania. Jeszcze ją obrócę. Może mi się nie udać. O, tak wygląda. Dobra. Zabieramy. Normalnie kanie rosną przy drodze. Ale ta też jakaś tutaj jakby spleśniała? Nie. O, zobaczymy. Może być dobra. No. Tak wygląda. Super. O, zobaczmy tutaj. Gdzie ostatnio byłem na kaniach, czy coś porosło jeszcze? Taka trawka to kania lubi. I słuchajcie, zobaczcie, jakie piękne kanie tutaj stoją. Tu jaka piękna. Stała i czekała na mnie. Super. Tu są kolejne. Ta mało sympatycznie wygląda. Te też mało sympatycznie. Ale mogę jeszcze tą wziąć. Ta tutaj wygląda dobrze. Fajna. O, fajna z robakami, słuchajcie. Nie. Zobaczcie, jaka kania robaczywa. Hm. Szkoda. O, tutaj nie widzę. Ale tutaj jeszcze było. Choćby taka. Też jakiś stary kapeć.
Dobrze. No kochani, było to co było. Dzisiaj kanie górą, zobaczcie. Mam parę sztuk. Będę sobie dzisiaj smażył i będę zajadał. Pyszne kanie. No, prawdziwków mało, tak żeście widzieli. Nie ma, trzeba czekać. Może będzie kolejny wysyp. No, ja się z wami żegnam i do następnego.